Cześć, z tej strony ShinDonKan i witam was w trzecim odcinku Warcraft trzy. I oczywiście przejdziemy sobie kampanię. Rozdział czwarty, Kult Potępionych. W tym odcinku zapewne będzie właśnie na przedmieściach Andorhalu, to tam gdzie to siano zostało rozesłane do innych miast, zarażone. I w tym odcinku zapewne będziemy plądrować to miasto w sensie dobrym, czyli takim, że będziemy oczyszczać to miasto z tych złych.
Patrz, to kultyści, którzy byli z nekromantą.
O, i zapraszam na cutscenkę.
Co zrobią z tą kopalnią?
Nie czekajmy, co się stanie. Do ataku!
Przeklęci intruzi. Nie mogą przeszkodzić w wykonaniu planu naszego pana.
Załóżmy tu obóz. Wszędzie wokół pełno kultystów. Nie chcę się pchać do ich gniazda bez żadnego wsparcia.
Całkowicie się z tobą zgadzam.
Okej. Rozejrzę się po Andorhalu.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Bierzmy się do walki!
Więc weźmy
Jakieś niebezpieczeństwo? Jak najbardziej. Na honor.
ludzi naszych. To jest nasze główne zadanie.
Mądry plan. Oczywiście.
Musimy się rozejrzeć. Tutaj widzimy siano.
Na honor.
Widzimy wieśniaka jakiegoś. O, i od razu z grubej rury nie umarli.
Nadchodzi sprawiedliwość. Skończone. Poczuj mój gniew.
O, opończa inteligencji. Dodatkowych chłopów.
Oczywiście.
No na razie nie mam dodatkowych chłopów, więc niezbyt.
Mądry plan. Oczywiście.
Ale jak się wszystko... A nie. A mam? Nie. Buduję wszystko. Dobra.
Jak najbardziej.
Lecimy obadać co tam.
Oczywiście.
O, już mamy bazę z grubej rury.
Na honor. Oczywiście. Skończone. Za mojego ojca, króla.
Nie no, z grubej rury lecimy teraz, widzę.
Mądry plan.
Już bazę niszczyć ich?
Jak najbardziej.
Dajcie spokój.
Na honor.
No, bije, bije Arthasa, nie.
Oczywiście.
E, wiem bynajmniej, że tu jest pierwsza baza, a powinno być ich zdecydowanie więcej.
W imię króla, mojego ojca.
Z tego, co się zorientowałem grając Warcrafta.
Jak najbardziej. Nadchodzi sprawiedliwość.
Także, tak jak widzimy, z grubej rury już lecimy. Chociaż nekropolia przysporzy mi nieco problemów.
Skończone.
I tak jak e, widzieliście na moim kanale, póki co jest zawieszony Minecraft i League of Legends.
Nic cię już nie uratuje.
Z LoL jeszcze może coś tam nagram, ale z Minecrafta nie ma opcji, żebym ja coś nagrywał, ponieważ no nie ukrywam, że oj, coś mi się zwaliło.
Na honor. Oczywiście.
Dobra, chwilkę. Dajcie mi.
W imię króla, mojego ojca.
No, skraszowało mi, ale już jest dobrze. Dobra. Tu lecimy z grubej rury, zdecydowanie. Nie spodziewałem się, że tak od razu będziemy lecieć. Ale cóż.
Jak najbardziej.
Gdy nagrywam Minecrafta, mam od pięciu do dziesięciu F P S ów, więc nie widzę sensu nagrywać odcinki, o, odcinków z tego.
Plugawy nędznik.
Będzie to robił Michał, który musi tam ustabilizować swoje problemy na razie z internetem, z komputerem, więc nie wiadomo, kiedy będzie ta seria.
Mądry plan. Oczywiście. W imię króla, mojego ojca.
Mam nadzieję, że już niedługo. I, ale to nie będzie u mnie na kanale chyba, tylko u niego właśnie. I tak samo zapraszam do kanału Wojtka, który będzie robił poradniki z Lola. I chyba już tam coś nagrał i aktualnie jest w fazie wrzucania tego.
Na honor. Oczywiście.
A ja aktualnie nagrywam Warcrafta trójkę oraz yy, nagrywam Torchlighta.
Na honor.
Po nagraniu Torchlighta, yy, oczywiście z Torchlighta nie będę nagrywał całej serii.
Oczywiście. Jak najbardziej. Mądry plan.
No może się wycofajmy. Co? Dobra.
Plugawy nędznik.
Tylko zabijemy. Yy, po Torchlighcie, który nie będzie nagrywany w całości, tylko takie wyrywkowe questy i ogółem ukazanie świata gry.
Oczywiście. Jak najbardziej.
Zacznę nagrywać yy, Diablo dwa lub C S A.
Oczywiście.
Z C S A to będzie oczywiście yy, z, yy, taka seria multiplayer.
Jak najbardziej. Na honor.
Na razie dobra, stój sobie tu i utrzymać pozycję musicie, dobra.
Oczywiście.
Szkolmy chłopa. <clears throat> No.
Czego ci trzeba? Oczywiście.
Piechura wyślemy na zwiady, albo nie, bo on zginie nam od razu, więc musimy poczekać. Tak jak mówiłem, z C S A będą tylko yy, takie serie, znaczy nie, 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 nie będą serie, tylko to będzie yy, parę odcinków z multiplayer, a Diablo trzy yy, będzie tam no po, po jednym questie na jeden akt, nie? Będzie jeden odcinek. Yy, Diablo dwa przejdę całe na poziomie normal. Nie będę tam zagłębiał się w dalej, ponieważ nie ma, nie ma to najmniejszego sensu nagrywać drugi czy trzeci raz z tego samego, rozumiecie?
Co ja miałem z tym chłopem zrobić?
Rozumiem.
Chyba wysłać go na drzewa.
Tak, panie.
Albo nie, najpierw mi tu zbuduj, co my mamy. Ratusz, koszary i kopalnię. Dobra, może zbuduj nam ołtarz królów. Jeszcze jednego w szkole. Tutaj badanie. Te badania są bardzo dobre, ponieważ widzicie, e, mogę sobie wyszkolić, e, znaczy opracować, nie? O Boże, najazd. Tak myślałem, że będzie najazd niedługo.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Nie mam priesta.
Jak najbardziej.
Będę musiał sam leczyć ich. Dobra.
Jaki mamy plan?
Jaina trzyma poziom. I możecie mi dać jakieś porady dotyczące y, tego, jak nagrywam, ponieważ nie wiem, czy nagrywam ciekawie. Nie wiem, czy to was w ogóle zaciekawie, czy oglądacie do końca, czy po prostu y, wyświetlicie parę minut materiału i pójdziecie sobie, nie wiem, na przykład oglądać coś innego, czy grać w coś innego.
Tak, Tak, panie.
Jest to dla mnie ważne, ponieważ nie chcę tak mieć na sucho tych wyświetleń, tylko chcę mieć, no, prawdziwych widzów, którzy będą mnie oglądali.
To ja już pójdę.
I z miejsca chciałbym e, już powiedzieć, że na pięćdziesiąt widzów będzie właśnie zapowiadany konkurs, w którym będzie do wygrania PaySafeCard dwadzieścia złotych, co już mówiłem.
Co? Tak, panie. O co chodzi?
Oraz nie wiem, nie wiem, pomyślij się, bo naprawdę nie mam w, na ten moment yy, żadnych pieniędzy, żebym zasponsorował, więc pomyślij się naprawdę.
Tak, panie. O co chodzi? Więcej pracy?
Po co ja buduję dwa razy to samo?
O co chodzi?
Kuźnie. Trzeba więcej drewna. No ja jestem pro.
Więcej pracy?
Dobra, pójdę ten tartak. Widzę, że tam nic nie robili chyba.
Skończone.
Ale nie, mogę się mylić. Dobra. Yy, teraz idź właśnie drewno.
Co? Rozumiem. To ja już pójdę.
Jakie to fajne, wystarczy jedno?
Rozumiem. Tak, panie.
Jaką palnię? Zabierze sobie drewno i jest jedno.
To ja już pójdę.
Czyli musi około dziesięć razy. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I idzie tak, dziesięć. No to fajnie. <clears throat> Chciałem, że on tak po prostu z parę razy na ten będzie walił w to drzewo i sobie pójdzie z powrotem.
Więcej pracy?
Dobra, zbuduj kuźnię, kuźnię.
Dobrze.
<laughs> Nie ma to jak budować budynek z drewnem w ręku. No dobra, co kto lubi, nie? O gustach się nie dyskutuje, jak tu mówią.
O co chodzi?
Może wyszkulmy jeszcze parę. Wyszkolmy, wyszkulmy. To moja poprawna polszczyzna.
Gotów do pracy.
Hmm, twierdza. Muszę zaraz przekształcić twierdzę, bo to się może przydać.
Tak, panie.
Będzie szybciej po prostu drewno chodzić w obieg.
Co? To ja już pójdę. Gotów do pracy. Dobrze.
Także zapraszam do wycinania drzew.
Tak, panie. Dobrze.
Tak, nie?
O co chodzi?
Jeszcze tutaj choć się wykażesz z tym.
Tak, panie. Rozumiem. Gotów do pracy. Co?
A ty pójdziesz gdzieś tu.
Tak, panie.
Skończone, powiadasz? Miecze. To się przyda.
O co chodzi? Gotów do pracy.
Odnieś. No.
Więcej pracy?
I witam ciebie również. Ty się spełnisz tu.
Rozumiem.
E, e mleko.
Tak, to panie. Ja już pójdę.
Chodź tu, chodź. Nie, nie wszyscy, nie wszyscy, nie.
Co? Tak, panie.
Idź mnie stąd, ale fail.
Co? Tak, panie. Tak, panie.
Sorki was. No ale coś mi się zawiksowało i sfailiłem to.
Dobrze.
Dobra.
Tak, panie. To ja już pójdę.
Walić to. Idź mi z tym drewnem.
Dobrze. To ja już pójdę.
Gdzie tu jest naprawa?
Tak, panie.
Jest. Napraw to.
Skończone. Co? To ja już pójdę.
<laughs> Skończony. Nie no. Dobra, ty sobie pójdziesz tak.
Badania zakończone.
I badania zakończone, okej. Dobra, teraz twierdza. Przyda się ogromnie. Tartak. Nie mam póki co yy, drewna, ale to się zaraz zmieni zapewne.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Nie, żadnego niebezpieczeństwa nie ma póki co Arthasie.
Na honor. Mądry plan.
Tak więc stój tutaj. <clears throat> pięćdziesiąt, okej.
No i tutaj prawie skończyli już wykarczować tą część, ale no i trochę jest jeszcze tego drewna. Dobrze, bo potrzeba mi. Ponieważ żeby wyruszyć na ich obozowisko. O, idzie armia, idzie armia.
Nie trzeba mi się kłaniać. Oczywiście. Jak najbardziej.
Dobra.
Badania zakończone.
Dobre to jest, naprawdę. I ten zwój leczenia, no, niezły.
Mądry plan.
Przetestujemy go.
Za mojego ojca, króla.
Hmm, nieźle, nieźle.
Na honor. Jak najbardziej.
No, jeszcze, jeszcze.
Mądry plan. Jak najbardziej.
Okej. No to już możemy wrzucić. Yy, twierdza jeszcze się nie zbudowała? Dobra. To poczekamy. A zaraz wybuduję więcej farm. I ruszymy na łowy.
Światłość jest mą siłą.
A tu to jest takie wykorczowane.
Oczywiście.
Ja to wykarczowałem?
Mądry plan. Jak najbardziej.
Nie.
Na honor.
Co tu się działo?
Mądry plan.
To nic.
Oczywiście. Na honor.
Modernizacja zakończona.
A tu ktoś żyje? Ojejku, jak tu pomocy, help me.
To ciekawe. Brzmi interesująco. Brzmi nieźle. Brzmi interesująco. Brzmi nieźle.
No bij się, bij się, bij się.
Sam się o to prosisz.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Dobra, ja tutaj włączę tarczę.
Oczywiście. Światłość jest mą siłą.
Mikstura many.
Na honor.
Ojejku.
Oczywiście.
Badania zakończone.
<clears throat> Dobrze, że mam... Nie mogę tego przenieść.
Jak najbardziej.
A, mogę.
Oczywiście.
Byłem też, dajcie mi znać w komentarzu, czy chcecie, żebym nagrał meczyk z Doty. Zapewne większość z was wie, co to jest, ale jeżeli nikt nie wie nikt, znaczy nie nikt, tylko jeżeli nie wie ktoś, to powiem, że to jest modyfikacja, taka mapka, nie modyfikacja zupełna, tylko mapka do tejże właśnie gry. I wprowadza ona, yy,
Powiedz tylko słowo.
że są po prostu na mapce. Jak tutaj mamy taką mapkę, tu mamy naszą bazę, tu mamy jakiś środeczek, tu mamy, nie, ogółem to są linie, nie? I to się nazywa, że to jest górna, środkowa i to jest dolna, no nie? I tu jest baza ich. I tą bazę trzeba zniszczyć, dochodząc przez po prostu e, wszystkie te linie, nie? Ten taki to jest kwadrat.
Badania zakończone.
I tutaj jak mamy te nasze linie, to są tutaj porozstawione, na przykład tu jest jeden strażni-, jedna strażnicza wieża, tu jest druga strażnicza, tu jest jakiś środek. To jest takie pole bitwy, tak samo jak tutaj, albo tutaj. I są porozstawione ogółem mniej więcej tutaj, tutaj, tutaj i tutaj te wieżyczki. One ogółem zadają damage, czyli obrażenia. I tutaj sobie chodzą stworki i idą bohaterowie na bitwę. Możemy sobie wybrać jednego spośród sześćdziesięciu bohaterów, którzy są w tej grze, czyli na przykład, nie wiem, można sobie wybrać Pandarena, który jest tam też i można nim normalnie grać.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Jakieś niebezpieczeństwo?
<clears throat> I dajcie mi znać, czy chcecie tą mapkę, żebym zagrał single playera z botami, ponieważ multiplayer jak dla mnie umarł i jest strasznie duży flame na multi, więc niezbyt chce mi się grać koniecznie na multi. <clears throat> Dobrze, w kuźni już nie ma nic, w tartaku nie ma nic, w twierdzy też, w koszarach wymagany warsztat, no to wyszkolmy jednego. Dobra, bo już się surowców trochę nazbierało, a ja ciągnę to i ciągnę w nieskończoność.
Gotów do pracy.
Co mam mieliśmy za warsztat? O, już pokazał. O, przepraszam was, S M S. Muszę wyciszyć w ogóle dzwonek, ponieważ dostanę kiedyś zawału.
Więcej pracy?
Dobra, pięćset na tysiąc czterysta czterdzieści. Już się buduje ładnie wszystko.
O co chodzi? Tak, panie.
Pomóż mu trochę, ziom, co?
To ja już pójdę.
Przydałoby się.
Co?
Ty też mu pomóż.
Rozumiem.
Szybciej. O, patrzcie, jak to teraz idzie ładnie. No.
Skończone. Więcej pracy?
I tu mo-, o, kanionierzy, to ładnie, ładnie. Dobra.
Co?
Teraz budujemy yy, koszary są, to teraz warsztat. Nie, warsztat mamy.
Nie mogę tu budować.
Czyli
Dobrze.
tą kapliczkę? Nie, tajemne sanktuarium.
O co chodzi?
Idźcie do pracy, ziomki.
<clears throat> Przepraszam, musiałem się napić. Dobra. Tu już nasza armia czeka.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Yy, wyszkolimy trzech. Tutaj trzech. Stąd wyszkolimy dwóch. Załóż więcej farm. No nie ma problemu, tylko zaraz.
Skończone. Tak, panie.
Atakują nasze oddziały.
Widzisz, że rozmyślam?
To źle.
Światłość jest mą siłą.
Dobra. U nas było ilu? Tyle? Dobra.
O co chodzi?
Okej. I teraz wy budujcie farmę.
Więcej pracy?
Niekoniecznie ty, ani tamten.
Dobrze. O co chodzi?
Wyjdźcie karczować do końca.
Tak, panie. Dobrze.
Załóż więcej farm. Okej. Założę więcej farm. Czemu wcześniej mnie o tym nie poinformowano? No ludzie.
Tak, panie.
Dobra, ty już zaraz mi pomożesz.
Rozumiem.
Albo nie, sam pójdziesz
Skończone. Nie mogę tu budować, panie.
robić tak.
O co chodzi?
Ty mu pomóż. <clears throat>
Co? Skończone.
No co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Co to jest? Aha, to ten znaczek, dobra.
Tak, panie. Więcej pracy? To ja już pójdę. O co chodzi? Więcej pracy?
Gotów do strzału!
Gotów do strzału.
Rozumiem. O co chodzi?
Okej, gdzie ty jesteś?
Tak, panie. Więcej pracy?
Chyba tutaj. A nie, to ten był. No, okej.
Skończone.
Dobra, i tutaj wyprodukujemy z trzech. Tu wyprodukujemy. Tutaj się róbcie. Wy, wy też się tutaj róbcie. I wy się róbcie tu. Jeszcze z dwóch. Nie, no z dwóch, no. Tego jednego i z dwóch tych. Okej.
Tak, panie.
Okay. I lecimy jeszcze.
Tak, panie. Skończone. To ja już pójdę.
Róbcie, karczo, karczujcie to do końca.
O co chodzi? Więcej pracy?
Przybyłem oczyścić te tereny.
Gotów do strzału!
Okej. Dobra. Mamy dosyć farm. Małe koszta.
Tak, panie.
<gasps> Ojejku. Czy to znaczy, że muszę dobudować?
Rozumiem.
Zapewne tak, dobra, jak wygląda?
Służę światłości.
A, jest pełna nasza armia.
Przybyłem oczyścić
Więc luźno.
Gotów do strzału!
O, jeszcze jeden przyszedł.
To ciekawe.
Dobra, no to będzie taki support.
Brzmi interesująco.
Ale nie, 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 nie. Nie, wy.
Potrzebna jest twoja pomoc?
Wy się ugrupujcie
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
w tą fajną, fa nie falę, tylko w czwórkach. No, jeden tu, jeden tu.
Skończone.
O, właśnie. A gdzie jest jeden? Tu został.
Czego ci trzeba?
Tu. Ale fajnie to wygląda.
Światłość jest mą siłą.
Dobra.
Jak najbardziej.
Już bez zbędnego pieprzenia. <clears throat> Tu nasz support czeka.
Słucham, przyjacielu.
Czyli wspomaganie w razie, gdyby
Służę światłości.
wrócił z podkulonym ogonem.
Światłość jest mą siłą.
No i nadal się tam broku-, te, brokują, tak.
Na honor.
Nadal się tam produkują ludzie.
Jak najbardziej.
O, już widzę, że nas ciepło powitali. Jednak oni będą mieli ciepłe powitanie z naszej strony.
Jakieś niebezpieczeństwo? Na honor.
I dodatkowy poziom sześćset.
Kończy się złoto w naszej kopalni.
Uuu, słabiutko.
O co chodzi? To ja już pójdę.
Zakarczuj tu. O, tu już ładnie wszystko. Ale ja myślę, że to nam wystarczy.
Nie trzeba mi się kłaniać. Jakieś niebezpieczeństwo?
Wskaż nam cel. Uuu, a to się nie zregenerowało?
Dobry plan.
No ludzie.
Jak najbardziej.
O, już nasz, nasz supporter padł, więc nie jest ciekawie. Dobrze, że te ci kanoniarze tak dużo zadają obrażeń, bo bez tego to w ogóle nie mamy obrażeń do tego wielkiego budynku.
Światłość jest mą siłą. Na honor.
O, ale go wyleczyłem na farcie.
W imię króla, mojego ojca.
Ojejku. Nice one.
Jak najbardziej.
Oczywiście.
O, tu jest kopalnia.
Poczuj mój gniew. Jak najbardziej.
Witamy, witamy.
Za mojego ojca, króla.
Dobra, bo oni i tak nic nie robią, więc luźno.
Poczuj mój gniew. Plugawy nędznik.
Czyżby to był koniec zadania? Nie wydaje mi się. Dobra, kogo nam brakuje?
Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Spójrzmy. Jednej osoby, to za, więc zapraszam naszego kapłana.
Co ci dolega? Jestem twoim sługą.
A tam już chyba nie pójdę, bo są splugawione te ziemie, więc nie ma sensu.
Oczywiście.
Tak więc zapraszam kapłana naszego.
Potrzebna jest moja pomoc. Już się robi.
<clears throat>
Nie trzeba mi się kłaniać. Na honor.
I lecimy.
Jak najbardziej.
O, coś tu się dzieje.
Mądry plan.
To chyba Andorhal.
Jak najbardziej. Mądry plan.
Tylko czemu nikt nie idzie tam? No, cutscenka, zapraszam.
Witajcie, dzieci. Jestem Kel'Thuzad.
<laughs> Jakie powitanie.
Przynoszę wam ostrzeżenie.
<laughs>
Odejdźcie stąd czym prędzej. Ciekawość sprowadzi na was tylko śmierć.
Czy to ty wywołałeś zarazę, nekromanto? Ten kult to też twoja sprawka?
Tak. Kazałem wyznawcom kultu potępionych rozwieść zakażone ziarno. Ale nie wszystko jest tylko moją zasługą.
Nie rozumiem.
Jestem sługą upiornego władcy Mal'Ganisa. To on zesłał plagę, która oczyści świat i sprawi, że ogarną go wieczne ciemności.
A z czego konkretnie zamierzacie ten świat oczyścić?
Z żyjących rzecz jasna. Plan Mal'Ganisa zaczął już działać. Odszukaj go w Stratholme, jeśli potrzebujesz następnych dowodów.
No, także jak widać, miasto jest zarażone i ogółem ten kraj pójdzie się, no brzydko mówiąc, walić.
Oczywiście. Na honor. Nadchodzi sprawiedliwość.
Skażony spichlerz.
Mądry plan.
Zmierz się z Kel'Thuzadem.
Oczywiście.
Okej, on gdzieś tam powinien być.
Wszystkie spichlerze są puste. Ziarno zostało już wysłane. Przybywamy za późno.
Czyżby on tu był?
Na honor.
Nie. Chyba nie, nie, ale...
Mądry plan. Jak najbardziej.
Zerwany most.
Zawaliła się nasza kopalnia złota.
No, mogłem się spodziewać. Zawaliła się kopalnia złota. Co ja wam na to poradzę?
Tak, panie. Rozumiem.
Nie wiem, karczujcie lasy.
<clears throat> Dobra, ile mamy ludzi?
Jakieś niebezpieczeństwo?
Wszyscy są?
Mądry plan.
Wszyscy są.
Na honor.
Klub goblinów, tak, tutaj zawsze fajne rzeczy były. Hmm. To się przyda. No.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Okej.
Oczywiście. Na honor.
Lecimy. No i dzisiaj też będzie ostatni odcinek.
Mądry plan.
Jutro wam postaram się jeszcze wrzucić tego drugi odcinek z Lola.
Poczuj mój gniew.
I postaram się jeszcze troszkę nagrać z tego Lola.
Jak najbardziej.
Nie jednak będzie jakoś słaba, więc...
Mądry plan. Na honor. Oczywiście. Mądry plan.
No i tak zapraszam serdecznie do oglądania.
Plugawy nędznik.
Jutro będzie także Torchlight i następny odcinek Warcrafta. I to będzie już chyba tak ostatnia scenka z tego filmu, filmiku.
Na honor.
Ale nie padajcie nam. O, widzicie? Przydatne są te scrolle jak cholera.
Jak najbardziej.
Bo właśnie walcz z takimi grubasami, no.
Oczywiście. Mądry plan.
Nie, w sumie tego nie już, tylko to.
Oczywiście.
O, ale to też jest przydatne.
Jak najbardziej.
Dobra.
Nadchodzi sprawiedliwość.
Kel'Thuzad.
Mądry plan.
Na niego to zadziała? Zadziałało. A jak żeby inaczej. Pancza niezniszczalny. Ojejku.
Naiwny głupcze. Moja śmierć nic nie zmieni na dłuższą metę, bo plaga zaczęła już ogarniać tę ziemię.
No i to był trzeci odcinek Warcrafta. Z tej strony mówił ShinDonKan. I zapraszam do subskrybowania, do lajkowania mojego kanału. I cześć, trzymajcie się. Na razie.